Bogu Rodzica, Dziewica, Bogiem sławiena Maryja, u Twego Syna, Gospodzina, Matko Zwolena, Maryja, ziści nam, spuści nam, Kyrie eleison. Twego ciela Chrzciciela, Bożycze, usłysz głosy, napełń myśli człowiecze, słysz modlitwę, jąż nosimy, a dać raczy Jegoż prosimy, a na świecie zbożny pobyt, po żywocie rajski przebyt. Kyrie eleison. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski. Maryjo, Królowo Polski.
Maryjo, Królowo Polski,
Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam. Jestem przy Tobie, pamiętam. Czuwam. Witaj, jutrzenko rano powstająca, śliczna jak miesiąc, jak słońce świecąca. Ty świecisz w miłej światu Częstochowie, gdzie czołem biją świata monarchowie. Tobie z 12 gwiazd koronę dano, panią cię świata wszystkiego podano. Na Jasnej Górze jaśniejsza nad słońce, tu lud upada do nóg swej patronce. Pocieszycielko ludzi utrapionych, do Ciebie, Panno, w nędzach niezliczonych, lud się ucieka i prosi serdecznie, by za przyczyną Twoją żył bezpiecznie. Pamiętaj, Panno, na polską koronę, którąś raz wzięła pod swoją obronę. Wszakżeś jest polską Maryja królową, której Bóg oddał za tron Częstochową. Tam Twoje serce, kędy skarb przebywa, gdzie królewski stół Twój obraz nakrywa. Niech odrobiny z niego nam spadają, Twoi synowie niech głodu nie znają. Otwórz Twój skarbiec, niech mamy te dary, któreś Ty synom dawała bez miary. Niech dziadki Twoje doznają Twej mocy, strzeż nas, o Panno, tak we dnie jak w nocy. Słowami Franciszka Karpińskiego pozdrawiamy Ciebie, Maryjo, w odpięciu już lat obchodzonym w ojczyźnie naszej Dniu Nauki Polskiej. W roku 2020 ustanowiono 19 lutego rocznicę narodzin Mikołaja Kopernika nowym państwowym świętem, które rokrocznie stawać się ma wyrazem największego uznania dla dokonań rodzimych naukowców w ponad tysiącletniej historii naszego narodu i państwa, historii tak mocno związanej z Tobą, Maryjo, przemożną nauczycielką wiary, nadziei i miłości oraz mądrości. Jak szerokie jest pojęcie nauki, przekonują nas jej liczne dziedziny, począwszy od nauk humanistycznych, przez inżynieryjno-techniczne, medyczne i o zdrowiu, rolnicze, społeczne, o rodzinie, nauk ścisłych i przyrodniczych, aż po nauki teologiczne oraz te związane z przestrzenią sztuki. Świadczy to nie tylko o bogactwie ludzkiego intelektu, ale i hojnych darach, którymi uposażył nas sam Pan Bóg.
Stajemy zatem przed Tobą dziś, Maryjo, w duchu wdzięczności za pokolenia tych wszystkich, którzy przed nami troszczyli się o nasz wspólny dorobek, któremu na imię Polska. Za każdego, kto przyczyniał się do jej dobrostanu oraz rozwoju w wierze, prawdzie, miłości i mądrości. Za ludzi nauki, kultury, religii i sztuki, troszczących się nie tylko o wypełnione regały szkolnych czy akademickich bibliotek, lecz przede wszystkim o dobro człowieka żyjącego w prawdzie. Wszak, jak napisał święty Jan Paweł II, wiara i rozum są jak dwa skrzydła, na których duch ludzki unosi się ku kontemplacji prawdy. Spoglądając w Twoje jasnogórskie, poranione matczyne oblicze, dziękujemy dziś także za trud naszego wychowania, który podjęto, gdy dziećmi jeszcze byliśmy. Za to, że rodzice nasi, dziadkowie, nauczyciele, katecheci i wychowawcy od pierwszych już lat życia naszego przekazywali nam mądrość płynącą z jakże bolesnych nieraz kart historii ojczyzny, gdy choćby polska inteligencja poddawana była brutalnej niekiedy eksterminacji. Jak przy tej okazji z bólem nie wspomnieć Lasu Szpęgawskiego, Lasów Piaśnickich czy Ludźmierskich, jak nie wspomnieć podwarszawskich Palmirów. Dziękujemy za tych, którzy jako autorytety uczyli nas myśleć, podejmować mądre decyzje, uwrażliwiali na piękno i przekazywali wartości, zwłaszcza w tych momentach dziejów, w których autorytety były, są kwestionowane, wartości podważane, piękno wykoślawiane, a mądrość lekceważona. Za Polaków i Polki, którzy nie wstydzili się swojego kraju i nawet jeśli ich drogi niekiedy nie spotykały się z drogami Chrystusa i Kościoła, to dbali o wspólne dobro, bo mówiąc za Marią Curie Skłodowską, trzeba mieć wytrwałość i trzeba wierzyć, że człowiek jest do czegoś zdolny i może to osiągnąć. My dziś tu przed Tobą zebrani dodamy ad maiorem Dei gloriam. Wdzięczni stajemy zatem za mowę ojczystą, wszak jak pisał dawno temu Mikołaj Rej, niechaj narodowie wżdy postronni znają, iż Polacy nie gęsi, iż swój język mają. W pokorze przejęci pięknymi dziełami naszych przodków, w dniu tym wspomnieć możemy choćby na słowa Jana Matejki, mówiącego kiedyś, iż sztuka jest dla nas pewnego rodzaju orężem w ręku. Oddzielać sztuki od miłości do ojczyzny nie wolno.
Dzień Nauki Polskiej łączy w sobie zatem wiele dziedzin ludzkiej twórczości, jakże mocno związanej w ojczyźnie naszej z tym, co polskie. Fryderyk Chopin z jak wielkim przejęciem deklarował, że chciałby tylko napisać i zostawić abecadło tego, co naprawdę polskie, a nauczyć odrzucać polskość fałszowaną. W ten apelowy wieczór mnóstwo można by przytoczyć cytatów wielkich ludzi nauki i sztuki, nieraz jasnogórskich pielgrzymów, których twórczość poszerzała ludzkie horyzonty i ubogacała dziedzictwo, któremu na imię Polska. Choć jak powiedział Janusz Korczak, nie takie ważne, żeby człowiek dużo wiedział, ale żeby dobrze wiedział. Nie żeby umiał na pamięć, a żeby rozumiał. Nie żeby go wszystko troszkę obchodziło, a żeby go coś naprawdę zajmowało. Chcemy, by dobro ojczyzny naszej prawdziwie nas zajmowało, a jej dziedzictwo nie tylko materialne, ale też duchowe i intelektualne prawdziwie było na większą chwałę Bożą i Twoją, Maryjo. W ten zimowy jeszcze wieczór oddajemy Tobie cały Kościół, zwłaszcza nawiedzających dzisiaj to miejsce licznych pielgrzymów, między innymi z miejscowości Pielgrzymowice. W odpowiedzi na apel Stolicy Apostolskiej polecamy szczególnie Ojca Świętego Franciszka, prosząc dla niego o dar zdrowia, jak i wszystkich naszych biskupów, zwłaszcza obecnego wśród nas metropolitę Częstochowskiego. Zawierzamy Tobie paulińskich zakonników, których obrałaś sobie jako stróżów tego miejsca, osobę przełożonego generalnego ojca Arnolda Chrapkowskiego, który obchodzi dziś dzień swoich imienin, oraz wszystkich ojców i braci, zwłaszcza naszych braci nowicjuszy. Swą obecnością tutaj pociągaj ku sobie młode serca, by Jasna Góra nigdy nie była pozbawiona opieki białych braci. Polecamy Twojej opiece ludzi nauki i sztuki, tak tych, którzy dopiero zaczynają swoją naukową drogę, jak i tych, którzy ich po niej prowadzili i prowadzą. Wspieraj także wszystkich rządzących odpowiedzialnych za te obszary na każdym szczeblu powierzonej im przez ludzi władzy. Modlimy się za wszystkich Polaków i Polki żyjących nie tylko w kraju, ale również poza granicami naszej ojczyzny. W stulecie istnienia modlimy się także za naszą archidiecezję częstochowską, na ziemiach której jesteś teraz obecna w świętej ikonie nawiedzenia. Sercami jesteśmy dziś w parafii pod wezwaniem świętych apostołów Szymona i Judy Tadeusza w Mokrej. Twojej matczynej opiece oddajemy wszystkich tych, którzy łączą się z nami przez transmisję radiową, internetową i telewizyjną. Szczególnie polecamy Ci doświadczających cierpienia i trudów choroby, jak również tych, którzy swoje intencje złożyli w Wielkiej Księdze Modlitwy Apelowej.
W Twoim niepokalanym sercu zanurzamy dziś także obecne na tej apelowej modlitwie wraz z swoją matką generalną siostry Obliczanki, które w cieniu Jasnej Góry apelem tym rozpoczynają swoje tygodniowe zakonne rekolekcje. Niech wierne będą słowom, które wyrażają się w zdaniu, by chciały spłonąć przed obliczem Chrystusa, jak ofiara, która nie pozostawiałaby po sobie śladu. Tobie więc oddajemy intencje każdego i każdej z nas, nasze rodziny i przyjaciół, rozważając tajemnicę głoszenia Królestwa Bożego i wzywania do nawrócenia. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
I odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, Módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi i w godzinę śmierci naszej. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. I na wieki wieków. Amen. O mój Jezu, o życie wieczne modlimy się dla naszego zmarłego współbrata, ojca Grzegorza Oskwarka. Wieczny odpoczynek racz mu dać, Panie. Przez Boże miłosierdzie niech odpoczywa w pokoju naszym, w pokoju wiecznym. Amen. Tobie, Maryjo, Ojczyznę naszą oddajemy, wołając pod Twoją obronę. Zawsze wybawiać. O Pani nasza, pośredniczko, pocieszycielko nasza, Synem swoim, Synowi swojemu, swojemu Synowi nas od apelowego błogosławieństwa udzieli nam metropolita Częstochowski.
Na wielu obszarach życia politycznego słyszymy już od jakiegoś czasu: bezpieczeństwo, bezpieczeństwo, pokój i pokój. A Jan Paweł II wspomni, że ludzkość stoi dzisiaj na rozdrożu jak nigdy dotąd, bo musi odpowiedzieć na pytanie: z Bogiem, czy poza Bogiem, albo nawet wbrew Bogu. Bez Boga nie będzie pokoju i bezpieczeństwa kogokolwiek. Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Dawna Polski Tyś Królowo Maryjo, Ty za nami przemów słowo.